Ale szykuje nam się piłkarskie święto. Od pierwszego gwizdka dzieli nas już tak niewiele. Zostańcie Państwo z nami. Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czas na mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Drużyna Górnika Zabrze gra z Radomiakiem.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
A przed nami wyjściowa jedenastka Górnika Zabrze. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Czas na ustawienie Radomiaka. Zapowiada się na to, że jak zwykle zaparkują autobus we własnym polu karnym i będą czekać na rywala.
Cóż, nie jest to może styl, który podoba się wszystkim, ale ostatecznie w futbolu chodzi o wynik. Ważne, żeby ten autobus nie miał dziurawych opon, bo inaczej trzeba będzie odrabiać straty.
Vielen Dank und viel Vergnügen bei diesem Spiel.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Roberto Alves. Donis. Zawodnicy Radomiaka przesuwają grę do przodu. Popatrzmy. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję.
Roberto Alves. No i po ataku, dobra interwencja. Zahović. Uderza teraz, z naprawdę daleka. No nie, pomysł dobry, ale zbyt mocno uniesiona piłka. Musi być czujny, bo straci piłkę. Dobry odbiór, piłka jednak wyszła na aut. Radomiak traci piłkę. Wolski. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Rafał Janicki. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Jest pierwszy gol spotkania! No teraz mecz nabierze rumieńców.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
No to mamy 1-0. Zahović. Podanie na wolne pole i nic z tego nie będzie. Dobra interwencja. No i widzimy, piłka wyszła za linię boczną. Dobra centra w szesnastkę. No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Zamykają go teraz rywale. Wolski.
Teraz Radomiak przechodzi do ataku. Jak będzie tym razem? Jednobramkowe prowadzenie jest cenne, ale niezwykle kruche. Teraz więc z rzutu rożnego będzie okazja, by je umocnić. Z rożnego w okolice jedenastki. Pewnie, łatwo obroniony ten strzał.
Strzelać głową to trzeba z głową, tak to nikogo nie zaskoczy.
Podolski. I tracą teraz piłkę. Zrobił nam się teraz taki typowy mecz walki o panowanie w środku pola. Wolski. Podolski. Lukas Podolski. Mamy groźną akcję. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Gospodarze na razie bez fajerwerków. Oby tylko nie dostali jeszcze jednej do szatni.
To tylko jedna bramka, więc ciągle są w grze. Już tam trenerzy na pewno mają pomysł, jak to odkręcić o 180 stopni. Wystarczy, że po przerwie podkręcą tempo i zmuszą ekipę przeciwnika do paru błędów, a wszystko będzie dobrze.
Tylko minuta dodatkowego czasu. Co wyjdzie z dośrodkowania? Nie, nie będzie z tego bramki. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Po pierwszej połowie ciężko się do czegoś przyczepić. To był solidny pokaz piłkarskich umiejętności.
Tomku, prowadzą i zawdzięczają to właśnie jego trafieniu, więc nie sposób się przyczepić do tego, jak gra.
Przed nami druga połowa spotkania. Tym razem od środka rozpoczyna Górnik Zabrze. Zahović. Okazja nie z tej ziemi! Górnik wyrównuje. Tego było trzeba, żeby ten mecz nabrał rumieńców. Teraz dopiero się zacznie.
I na powtórce widzimy, jak znajduje się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i pewnie wykańcza tę akcję z bliska. Ależ sceny przy linii bocznej, trener szaleje ze szczęścia, wrócili do gry, musi być dumny ze swoich chłopaków.
Po tym golu jest 1-1. Wolski. Roberto Alves. No i po ataku zagrożenie minęło. Zahović. Górnik Zabrze przesuwa się z piłką. Dobrze to wygląda. Różnie mogło być po tym rykoszecie. W każdym razie mamy korner.
No wreszcie jakaś okazja, z tego może być prowadzenie. Jakież teraz ożywienie wśród kibiców.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Mija teraz bez kłopotu. To musi wejść! I dobrze teraz bramkarz. Pewnie.
Cóż, liczby mówią wszystko. Jak się patrzy na ich grę, może się wydawać, że jest w porządku, ale choć są tu zdecydowanymi faworytami, mają ogromne trudności z przedarciem się pod bramkę rywali i stwarzaniem sytuacji.
Przejęli piłkę.
Tickets für die nächsten Spiele gibt's natürlich wie immer auf unserer Website.
Zobaczmy, czy to wykorzystają. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą.
Unsere Website, alle Infos auf beiden Jederzeit.
Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Wolski radzi sobie. Dobra interwencja.
Bardzo dobra interwencja. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Paweł Wolski, nieźle to wymyślił. Ale był czujny, brawo! Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Piłkę przechwytują rywale. Rafał Wolski. Zobaczmy, ta akcja może okazać się decydująca. Chyba trafi! Rewelacyjna interwencja! Teraz ratuje drużynę przed stratą gola w końcówce.
Tak, jakimś cudem wciąż mamy remis. Czy będzie to jakiś bodziec, żeby jeszcze szarpnąć w ostatnich minutach?
A oto i zmiana w ekipie Górnika Zabrze. Jednak nie wrzucają w pole karne. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Dalej groźnie! Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka. Zahović. Nie wyszło. Strata. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu.
Wzmaga się doping kibice Górnika, wierzą, że ich zespół zdobędzie bramkę na wagę zwycięstwa.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Zahović. Uderza teraz z naprawdę daleka. Jest pierwszy gol spotkania. No teraz mecz nabierze rumieńców. Okazja nie z tej ziemi. Pierwszy gwizdek. Jedziemy.